Siatkarki wadowickiej Skawy zakończyły sezon występem przed własną publicznością. Rywalki Poprad Stary Sącz to młodziutkie zawodniczki, ale bardzo niewygodne dla podopiecznych Piotra Kwaka. Przedmeczowe obawy trenera wadowiczanek okazały się prorocze. Gospodyniom wystarczyło zwycięstwo 3-1, by utrzymać pierwszą pozycję w trzecioligowej tabeli i zagrać w barażach o drugą ligę. Pierwszy set to zwycięstwo przyjezdnych 25-21. W secie drugim wadowiczanki zagrały wręcz koncertowo i rozbiły przeciwniczki do 11. Niestety to było wszystko, na co w tym dniu stać było nasze siatkarki. Trzeciego seta przegrały do 16, a ostatniego do 13. Trzeba przyznać, że po bardzo udanym sezonie, przypomnijmy tylko 3 porażki, a więc najmniej ze wszystkich drużyn, w końcówce zabrakło postawienia przysłowiowej kropki.
A z nami Piotr Kwak, trener siatkarek wadowickiej Skawy. Długi sezon dobiegł końca, po ostatnim meczu nastroje minierowe.
No po dzisiejszym dniu tak, ale po całym sezonie myślę, że jak troszkę ochudniemy, to możemy być zadowoleni. Ja przynajmniej mam taki niedosyt, bo pracowaliśmy cały sezon na to, żeby grać dalej i powiem szczerze, że dziewczyny zasłużyły na to, żeby grać. Patrząc w przeciągu całego sezonu na zaangażowanie dziewczyn na treningach i sportowo, myślę, byliśmy przygotowani, żeby grać przynajmniej w półfinale. Uważam, to jest mój... Przepraszam kibiców przede wszystkim na dzień dobry. W moim imieniu, myślę, że też w imieniu kapitan i całego zespołu za dzisiejszy mecz. Czasami takie mecze się gra, no chce się za bardzo, nic nie idzie, nie wiem, powiem szczerze, <laughs> nie wiem, co się stało. Nie mam kompletnie pojęcia, dlaczego tak ten ostatni mecz tak zagraliśmy. No. Mogę tylko myślę, że troszkę, ale myślę, że tutaj bardziej, no ja nie lubię tłumaczyć nigdy dziewczyn, chociaż mogę powiedzieć szczerze, no mieliśmy szpital od 2 tygodni, zresztą widać dziewczyny, jak są poklejone, ale ja nie będę ich tłumaczył, bo tutaj trzeba wyjść, zagryźć zęby i po prostu walczyć, nie wolno oddać tak meczu.
Presja wyniku.
To jest moje zdanie. Myślę, że dziewczyny nie będą złe, że tak mówię, ale jeszcze raz powtarzam, super, dziękuję im za cały sezon, za tą pracę, bo Pokazały naprawdę w niektórych meczach taki poziom drugoligowy. I to mówię z pełną odpowiedzialnością, bo pamiętam mecze w Krzeszowicach, pamiętam mecze u nich 3-2, pierwszy mecz, piękny mecz wygrany przez nas. Nie wiem, troszkę nie leży nam ten zespół, powiem szczerze. Ten zespół nam nie leży, chociaż to jest młodzieżowy zespół i z nim się fajnie gra, ale nie leży nam. No.
Ale przypomnijmy może kibicom, że po rundzie zasadniczej Skawa była na szczycie tabeli, jednakże regulamin Małopolskiego Związku Piłki Siatkowej jest no co najmniej dziwny.
<laughs> Wracamy do tego. Brzydki, niedobry jest ten regulamin i zobaczy pan redaktor, że będzie zmieniony. Jestem święcie przekonany, każda liga, druga liga już ma zachowane punkty. Pierwsze zespoły mają zachowane. Nie pamiętam już, nie chcę, teraz nie mam głowy do tego, nie chcę mówić jak tam jest, ale na pewno to trzeba zmienić, bo to nie może być tak. No, nie może być tak, musimy o coś grać w tej rundzie zasadniczej. To musi być
Przypomnijmy może widzom, że w rundzie zasadniczej zajęcie pierwszego miejsca w żaden sposób nie przekładało się na dalszą grę. Po prostu zajęcie pierwszego, drugiego miejsca nie było w żaden sposób premiowane jakimikolwiek punktami.
premiowane.
Inaczej jest na przykład już w rozgrywkach drugoligowych.
Nie szukajmy usprawiedliwień dla dziewczyn. Te dziewczyny bez problemu miały wejść nie jakimiś bocznymi drogami. Myśmy mieli wygrać jeszcze jeden mecz. No i ten mecz, niekoniecznie dzisiejszy, ale i ten pierwszy w Zatorze i gdzieś tam pogubiliśmy z Krzeszowicami tu punkt. My zasłużyliśmy, to jest moje osobiste zdanie. Dzisiaj sportowo byliśmy o klasę gorsi. No popatrzmy na jak to wyglądało. No ale dzisiaj, tak mówię, myśmy zagrali z nimi fajne dwa mecze u nich, przegrywając 3-0. Uważam ten mecz, gdybyśmy tak zagrali tutaj, byłoby 3-0 dla nas. W końcówkach pogubiliśmy się, ale tak jak mówię, ja dziękuję kibicom tutaj za... Ja jestem szczęśliwy z dwóch powodów. Z pierwszego, że mogłem prowadzić taki zespół, a z drugiego, że myślę, że niektórym osobom mogłem przypomnieć, myślę, dobrą siatkówkę, która tutaj kiedyś była za czasów pana Zemana i Gawrońskiego Andrzeja. Przecież to są ich tutaj twór, to są twory siatkarskie tych dwóch ludzi. No może jeszcze kogoś wcześniej, ja nie pamiętam w każdym razie. I ja się cieszę, że coraz więcej ludzi przyszło na te mecze i dziękuję tym kibicom, którzy cały czas jakoś tak wspierali nas i byli z nami. Dziękuję jeszcze raz. Także zapraszam na następny sezon. Mam nadzieję, że będziemy w podobnym składzie i będziemy mogli pokazać siatkówkę dobrą w Wadowicach. Tyle z mojej strony.